Budynek po warsztatach, tam mogłyby być cztery duże mieszkania komunalne, bo to jest dwupoziomowy budynek, bo ten mały budyneczek to są za duże nakłady, on, czy on by się nadawał, a może by chętny z jakąś gotówką się znalazł ten w ogrodzie, nie? Bo on jest zawilgocony, nie? Tamten przy torach po warsztatach to jest dwupoziomowy budynek, ten tak. I mamy jeszcze w budynku dworca dużą, dużą bardzo poczekalnię, którą ja ją za, jakby zabezpieczyłem, bo ona była dewastowana, nie?
Tą drugą.
Tam też by mogły być dwupoziomowe mieszkania, gdy nie, coś innego nam nie przyjdzie takiego, co by może przynosiło jakieś zyski, poddzierżawienie, albo tam można zrobić również mieszkania, bo to jest tak wysoka, że dwupoziomowe by mogły być mieszkania. W samym duża poczekalnia, nie? To też zabite.
A ja myślałam, że tam są mieszkania zrobione.
Nie, to ja zabezpieczyłem to, żeby, żeby nie niszczono, tak samo ten
Nie jest pusty.
No ja byłam przekonana, ja tam rzadko jestem na dworcu, ale i
techniczny. A gdzie? Nie, nie.
A czemu tu poczekalni nie ma?
myślałam, że...
No, a kto ją miał w czystości utrzymać? Kto to miał utrzymać?
No kolej, to, to kolej należy.
Kolej? A kto utrzymuje?
No to ty nie widziałeś, jak kolej utrzymuje, to co ty marudzisz?
A kto... A ja szesnaście lat utrzymam, szesnasty rok utrzymuję tory i, i tereny kolejowe wykaszam. Kto to wykasza?
No Jacek, Jacek je tam czyści.
Ja. No, oni są dobrzy. No, są dobrzy.
Akurat powiedzieć, że te ruiny nam chcą przekazać, a to, co jest dobrego, to nam nie przekazują. Niech nam przekażą ładownię, a jest klient, który będzie dzierżawił i duże pieniądze płacił na nią. To jest jedna rzecz, nie? Druga rzecz, remontować świetlicę tą, czy tam to jest po tej, po tej szkole zawodowej, co tam była, kolejowej, na mieszkania, to wiemy sami z doświadczenia, że lepiej wybudować nowe niż remontować. A biorąc budynek dworca z tymi lokatorami, dochód z budynków mieszkań komunalnych jest dużo mniejszy niż utrzymanie. No więc trzeba zastanowić się.
Nie jestem za tym i Państwa nie namawiam, żeby to teraz na tej sesji przejąć, ale nad tą sprawą jakby zastanowić się jeszcze, nad tym, co może się dalej z tym stać. Czy to kolej tutaj ta do Poznania będzie istnieć. Tu na pewno będzie istnieć. Kwestia, czy ten dworzec, on tam, co dalej z tym dworcem, bo, bo wtedy czy... Znaczy ja sobie też, gdybyśmy to przejęli, sobie nie wyobrażam, żebyśmy tam nie pozostawili jakiejś, jakiejś poczekalni, ale znowu to jest kwestia dalsza, bo ci ludzie, jak my przejmiemy, to nam nie wybaczą tego, jeżeli my to kłódki powiesimy i, i to, nie? Także pewne jakby pewne obowiązki pan, panie Wincenty będą, że trzeba będzie tam codziennie rano zobaczyć, czy tam porządek jest, czy, czy to.
Jedną z... Znaczy i dużą bolączką też przy dworcu jest e, tak naprawdę brak konkretnego parkingu, bo ten co teraz jest, to jest taki samowolny. Jeżeli byłaby taka możliwość i gmina mogłaby jeszcze nawet zarobić e, na parkingu, no na parkingu, panie Marku, to Jeżeli byśmy przejęli gratis grunt i
Nie no, to, to mamy, mamy
Będą
zatrudnili
prawo
parkować wzdłuż tej.
emeryta, nie, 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 wbrew pozorom parkingowego, parkingowego emeryta, wbrew pozorom, na parkingu, gdzie prawie na
Parkingowego, parkingowego.
No już są zastawione.
stacji, na stacji P K P jest prawie setka samochodów.